Wakacje nie są najlepszym okresem dla graczy. Co prawda wielu z nas dysponuje wolnym czasem, ale nowych gier pojawia się niezwykle mało. A w co jednak zagrać, kiedy naprawdę szukamy fajnej produkcji na wakacje? Trzeba sprawdzić koniecznie Crush Your Enemies. Zapraszam do oglądnięcia recenzji. W grze kierujemy poczynaniami barbarzyńców. Są oni jednak dość stereotypowi, agresywni, źle wychowani i ordynarni. Posługują się wulgarnym językiem. Na uwagę zasługuje kapitalne poczucie humoru, co stanowi silny punkt Crush Your Enemies. Zadaniem gracza jest zniszczenie wszystkich rywali. Na grę składa się spora ilość plansz, są one dodatkowo podzielone na dwie grupy: Brok Barbarzyńca i Fuzgut Niszczyciel. Czy przypadkiem te nazwy wam się z czymś nie kojarzą? Crush Your Enemies jest grą strategiczną, w której kierujemy grupką barbarzyńców. Musimy dbać o liczebność naszych wojaków, szkolić ich, wysyłać do walki i przejmować pola. Jednak należy mieć na uwadze, że Crush Your Enemies nie jest typowym R T S-em. Mapy są dość małe i możemy je ukończyć w kilka minut. Początek gry jest długim samouczkiem. W znakomity sposób daje graczowi niezbędną wiedzę, aby móc wygrać kolejne potyczki. Poznajemy nowe rodzaje wojsk łuczników, tarczowników, zdobywamy dostęp do nowych budynków, czy korzystamy z przeróżnych power-upów. Jednocześnie możemy wydawać rozkazy jednej grupce barbarzyńców. Niestety nie ma możliwości kierowania większą ilością grup. A szkoda, bo to by się przydało, szczególnie w kolejnych trudniejszych misjach. W takich sytuacjach ważne jest odpowiednie skupienie i wysoka zręczność. Sterowanie jest dość intuicyjne, wystarczy zaznaczyć wojaków i wysłać ich w określone miejsce. Należy jednak wspomnieć, że nie mamy pełnej dowolności. Wojska mogą się poruszać po określonych polach. Nie możemy od razu wkroczyć do bazy przeciwnika. Najpierw musimy przejąć terytorium wroga lub ominąć przeszkody. Powoduje to, że gra staje się bardziej taktyczna. Przydaje się analityczne myślenie, a nie tylko szybkie klikanie myszką i szarżowanie. Graczowi za każdym razem pozostaje decyzja, ile barbarzyńców chce wysłać. Możemy wysłać wszystkich, ale niekiedy warto stosować mniejsze grupy. Całą grę można przejść naciskając tylko lewy przycisk myszy. Crush Your Enemies ma korzenie mobilne. Widać to po prostym, nieskomplikowanym sterowaniu i grafice. Oprawa jest dość prosta, ale przejrzysta dla gracza. Intuicyjnie rozumie, za co odpowiedzialne są poszczególne budynki. Dzięki prostym piktogramom w postaci miecza, łuku czy tarcz. Animacja jest bardzo płynna i miła dla oka. Gra powinna chodzić dość szybko na każdym komputerze. Nawet na tych, co swoją młodość mają już dawno za sobą.
To, co najmniej podobało mi się w grze Crush Your Enemies, to dość sztampowy mobilny interfejs. Twórcy wykorzystali takie same mechanizmy jak w przypadku innych gier mobilnych Angry Birds czy Jetpack Joyride. Na każdej planszy zdobyć możemy trzy głowy, które są odzwierciedleniem gwiazdek. Im więcej ich zbierzemy, tym szybciej rozegramy następny poziom. Może to stanowić problem dla słabszych graczy, którzy nie do końca są w stanie opanować mechanikę gry. Wtedy będą musieli powracać do poprzednich plansz w celu nabicia większej ilości punktów. Poziom trudności dodatkowych wyzwań nie jest aż tak wysoki, jednak pojawiają się też te bardziej hardkorowe cele. Crush Your Enemies jest grą wartą zagrania, szczególnie w okresie wakacyjnej suszy, gdzie ciekawych nowych gier jest jak na lekarstwo. Tytuł posiada znakomite poczucie humoru, gdzie nieraz głośno się śmiałem podczas rozgrywki. Widać, że twórcy dobrze się bawili przy produkcji tej gry. Niestety nie wiem, jak sytuacja wygląda w angielskiej wersji językowej. Grałem tylko i wyłącznie z polskimi napisami. Rozgrywka wciąga, ale dzięki małym planszom w każdej chwili możemy skończyć rozgrywkę. Jednak może dopaść nas syndrom jeszcze jednej tury. Dlatego uważajcie, jeżeli nie jesteście odporni. Zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału. Możesz też obejrzeć moje poprzednie materiały, naciskając na miniaturkę.